Dzień dobry moi widzowie, witam was na moim kanale Wyzwania Kasztana. Dzisiaj moim gościem jest Kuba. Kuba aspiruje się jako zawodnik sportów walki. Kuba, mam do ciebie parę pytań. Powiedz mi, jak zaczęła się twoja historia ze sportami walki, bo doszły mnie słuchy, że kiedyś byłeś bardzo zaabsorbowany ping-pongiem. Co mi opowiesz na ten temat?
E, moja przygoda ze sportami walki zaczęła się tak, że e, wjebali mi w gimnazjum i poszedłem na treningi, żeby ich rozpierdolić.
Ale zaczekaj, zaczekaj. Kto ci wjebał? Przedszkolacy?
Nie, e, trzecia gimnazjum.
Trzecia gimnazjum.
Ja byłem w pierwszej.
Taka krzywda. Tak dużo pytań, tak mało odpowiedzi. No ale teraz powiedz, Kuba, ile masz lat?
dwadzieścia jeden.
I co zamierzasz zrobić ze swoim życiem, skoro twoją pasją są sporty walki?
Zamierzam wyjechać do Niemiec, ponieważ ze sportów walki na moim poziomie nie da się wyżyć. E, z pieniędzy, które zarobię, zrobię operację barku, który mam rozjebany i e, wrócę do dużego miasta i rozpocznę treningi na nowo.
Niestety, Kuba, coś mi się tu nie zgadza. Powiedziałeś, że chcesz wyjechać do Niemiec, bo nie masz pieniędzy, tak?
Tak. Czy nie tyle...
Widzowie, niestety Kuba nas oszukuje. Dowód, proszę bardzo, kamerzystom. Kogo w tych czasach stać na dwulitrową Pepsi? Kogo w tych czasach stać na dwulitrową Pepsi? Jak wytłumaczysz to naszym widzom? Co masz im do powiedzenia?
E, dostałem dychę od mamy. Na Pepsi.
Jak twojej mamy nie ma, człowieku, co ty w ogóle mówisz?
Ale, ale jakby była. Właśnie wróciła.
Plączę się w zeznaniach, plączę się w zeznaniach.
Nieprawda.
Płyniesz z nurtem, kolego. Wróćmy do rozmowy. Powiedz mi, Kuba, jak...
Staj tu, bo mam lewy profil lepszy.
Kuba mówi, że ma lepszy profil. Ja wyglądam cały czas dobrze. Kuba, powiedz mi... O co ja to tym miałem cię za... Aha. Powiedz mi, dlaczego zakończyłeś swoją karierę w ping-ponga?
Ponieważ e, znudził mi się.
Ping-pong to taka pasjonująca gra.
E,
Powiedz mi o swoich osiągnięciach. Mistrzostwo Podlasia dziewięć cztery. Mistrzostwo Sandomierza dziewięć pięć. Mistrzostwo Czechosłowacji dwa tysiące. Olimpiada Paraolimpijska. Coś pięknego.
dokładnie tak.
Tak to mniej więcej tak będzie wyglądał mój kanał.
Jeszcze e,
O, jeszcze coś ma nasz widz do powiedzenia.
chciałbym dodać, że wygrałem Puchar Wójta.
Puchar Wójta wygrał.
Ping-ponga, dokładnie.
Nieprawdopodobne. Takie emocje.
Jednak wybrałem M M A, bo...
Wybrał M M A, bo tam może się turlać z chłopcami.
Dokładnie.
Dziękuję.